Na przykład są szkoły prywatne, które czasami nie przyjmują dziecka w momencie, kiedy wiedzą, że jest orzeczenie, że jest diagnoza.
Ale niewiele osób pewnie wie, że ta diagnoza tam jest dużo wcześniejsza.
Dorośli, a kiedyś dzieci, być może mieli bardzo złe doświadczenie i część... Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku Rozmów Terapeutycznych. Dzisiaj postanowiłyśmy z Anią Komorowską troszeczkę kontynuować temat dwóch ostatnich naszych spotkań, czyli mówiliśmy o spektrum, mówiliśmy trochę o ADHD, ale też chcielibyśmy trochę więcej powiedzieć, co nasza fundacja robi właśnie w ramach wsparcia. I tutaj mogę powiedzieć chyba, że no to jest taki temat, którym się możemy pochwalić tak naprawdę, bo nawiązaliśmy współpracę właśnie z dzielnicą Targówek dzięki zaangażowaniu wielu osób. Już w zasadzie zaczęliśmy i mam nadzieję, że do połowy czerwca skończymy. Takie, można powiedzieć, spotkania, trochę szkolenia skierowane właśnie dla nauczycieli szkół podstawowych, bo ADHD i spektrum no to są problemy, które się gdzieś pojawiają i najczęściej do diagnoz w przypadku ADHD dochodzi w tych pierwszych latach szkoły podstawowej. I te szkolenia są właśnie elementem naszej kampanii Barwni i Wyjątkowi, czyli barwni w trudnościach, wyjątkowi w talentach. I też mamy takie marzenie, żeby też ta kampania edukacyjno-społeczna stała się też pewnego rodzaju taką platformą wymiany doświadczeń i dobrych praktyk. Chcemy łączyć różne środowiska, nauczycieli i rodziców, bo tak naprawdę po jednej i po drugiej stronie ta psychoedukacja jest bardzo ważna, czyli to, żebyśmy znali w cudzysłowie tego naszego wroga, czyli to zaburzenie, które nam utrudnia życie, więc tutaj wielki ukłon w stronę władz dzielnicy Targówek i też wszystkich osób zaangażowanych w ten projekt. No muszę powiedzieć, że za mną i też za tobą, Aniu, pierwsze spotkania z nauczycielami i spotykamy się z bardzo dobrym odbiorem tych treści, bo te spotkania konstruujemy w ten sposób, żeby były tam przedstawione najważniejsze informacje, też trochę takich porad dla nauczycieli, ale też mówimy o tym, jakiego rodzaju wsparcia możemy udzielić i nauczycielom, i rodzicom. Rzeczywiście widać w szkołach z jednej strony taką chęć współpracy, z drugiej strony trochę niemoc, no bo system nas ogranicza, głównie środki finansowe tak naprawdę, bo są braki kadrowe i tak dalej, i tak dalej. Natomiast ja mam takie poczucie i bardzo w to wierzę, że dzięki tego typu kampaniom będzie można te środowiska w jakiś sposób zjednoczyć i ukierunkować takiej do wspólnej takiej pracy tak naprawdę. Mówiłyśmy też w ostatnim odcinku o takim programie interdyscyplinarnym, który chcemy wprowadzić, ale też to nie tylko szkolenia dla nauczycieli, a też szkolenia dla rodziców, prawda?
Tak, myślimy o tym, żeby jakby zaczęliśmy od nauczycieli, A później spróbujemy spotkań z rodzicami, bo to, co mówiłyśmy, takie połączenie środowisk jest niezwykle ważne, bo to, że nauczyciel w szkole będzie robił wszystko, co w jego mocy, nie zmieni jakby funkcjonowania dziecka. Tak samo, jeżeli tylko rodzic będzie działał, a dziecko przyjdzie do szkoły i będzie się zderzało ze ścianą, nauczyciel nie będzie dopasowywał chociaż troszeczkę, bo oczywiście nie, jakby szkoła jest miejscem, w którym dziecko jest w grupie, jest w klasie.
Mhm. Na tyle, na ile jest możliwość.
Nauczyciel jest jeden, dzieci jest dużo, nie jesteśmy w stanie zindywidualizować na tyle tego procesu, żeby zapewnić 100% dopasowania do każdego z dzieci.
Mhm.
Ale czasem wystarczą naprawdę niewielkie rzeczy, żeby chociaż trochę pomóc dzieciom, żeby nie budzić w nich lęku, obawy, żeby budzić w nich motywację.
Mhm.
Więc jakby tutaj z tych dwóch stron warto jest działać i edukować. Myślę, że to, co wybrzmiewa z tych naszych spotkań jeszcze z nauczycielami, to jest to, że szczególnie nauczyciele przedmiotowi nie mają wiedzy na temat rozwoju dzieci tak naprawdę i różnych zaburzeń, bo o ile, tak patrząc na swoje doświadczenie, w edukacji nauczyciela przedszkolnego i w edukacji nauczyciela do klas 1-3 zagadnienia, które omawiamy nawet na studiach, są bardzo szerokie i bardzo dotykają psychologii, psychologii rozwojowej, funkcjonowania dziecka, różnych norm, różnych zaburzeń.
Mhm.
Więc ci nauczyciele mają chociażby taki ogląd sytuacji. W momencie, kiedy dziecko przechodzi do klasy czwartej, spotyka się z nauczycielami, którzy są specjalistami od danego przedmiotu. Trochę trudno wymagać od takiego nauczyciela, żeby znał te wszystkie meandry rozwoju dziecka, bo on kończył studia zazwyczaj polonistyczne, matematyczne, geograficzne, a to jego przygotowanie do pracy jako nauczyciel było tylko takim małym elementem tej jego drogi.
Mhm.
Więc myślę, że to jest bardzo ważne, że jakby wychodzimy do tych nauczycieli i mówimy im, że coś takiego jest. Jak można sobie chociaż troszeczkę z tym radzić. Tak trochę naprowadzamy, ale dla nas też, myślę, bardzo ważna jest taka informacja zwrotna od nauczycieli, bo my możemy sobie jako specjaliści rzucać różne pomysły, a nauczyciele są w stanie nam to zweryfikować, czy to jest w ogóle do wprowadzenia realnie w trakcie lekcji na przykład.
Mhm. Mhm. Takie zderzenie z rzeczywistością. Ale też co robimy w ramach tej kampanii, to trochę walczymy z mitami, bo jest bardzo dużo różnego rodzaju mitów, na przykład na temat ADHD.
Tak.
Cały czas gdzieś pokutuje obraz takiego nadruchliwego, przeszkadzającego na lekcjach dziecka. Natomiast to nie zawsze tak jest i my też o tym mówimy, że z jednej strony możemy mieć tego Jasia Kowalskiego, który wstaje, chodzi po klasie, też ma taki niepokój ruchowy i tak dalej, i tak dalej, ale z drugiej strony możemy mieć taką Zosię Kowalską, która siedzi spokojnie, Gdzieś buja w obłokach, te myśli, uwaga gdzieś odpływa i ona nie będzie sprawiała trudności wychowawczych, co nie znaczy, że nie trzeba na takie dzieci zwracać uwagę, no bo nieleczone ADHD, znaczy nieleczone, no ciężko powiedzieć o leczeniu, bo tego się nie da wyleczyć, ale nieterapeutyzowane ADHD jednak skutkuje bardzo, bardzo złymi konsekwencjami później w życiu dorosłym, więc o tym też mówimy.
Jeśli chodzi o takie rozwiewanie mitów, to też ja sobie myślę, że taki mityczny stwór, którym jest ADHD, jeżeli się nie wie, co to jest, bądź autyzm, wywołuje bardzo dużo emocji. W momencie, kiedy zyskujemy wiedzę, to trochę się ten potwór oswaja. Więc myślę, że dla nauczyciela, jak dostaje informację, że w jego klasie będzie dziecko z autyzmem, no budzi przerażenie. A w momencie, kiedy on już chociaż trochę wie, tak, jak to może wyglądać, też jest w stanie się troszeczkę do tego przygotować.
No teraz mi się przypomniało, co też jakby no, spowodowało, że tak jakby wzbudziło we mnie dosyć duże oburzenie, że są też, mam nadzieję, że coraz rzadziej i nie będziemy tego za chwilę spotykać. Na przykład są szkoły prywatne, które no, z relacji rodziców czasami nie przyjmują dziecka w momencie, kiedy wiedzą, że jest orzeczenie, że jest diagnoza. Oczywiście nie podają takiej tak, tylko jakoś to przykrywają różnego rodzaju innymi rzeczami.
Nie mówię, że to jest przyczyną.
I też część rodziców ukrywa te diagnozy i też część rodziców nie chce się zgłosić na diagnozę z tego względu, że boją się, że ich dziecko będzie wytykane palcami, że będzie w jakiś sposób dyskryminowane i tak dalej, i tak dalej. No też to może wynikać też z ich doświadczeń szkolnych, tak?
Mhm.
No bo też trzeba powiedzieć, że ADHD jest w tej chwili już wiemy na pewno, że jest to zaburzenie, które jest dziedziczne. Jest bardzo dużo genów, które warunkuje powstanie ADHD, więc te dzieci, znaczy dzieci, dorośli, a kiedyś dzieci, być może mieli bardzo złe doświadczenie i część, jak rozmawiam z rodzicami dzieci, okazuje się, że u tych rodziców też się budzi taka idea, że ja chyba też mam ADHD i jak się pytam, jak wspominają szkołę, no to jedynym słowem, które się gdzieś tam pojawia, to jest właśnie koszmar. I to było straszne doświadczenie i tak dalej, że ledwo tą szkołę skończyłem. Więc być może te wspomnienia gdzieś się pojawiają, więc może też to być powodem, dlaczego czasami unikają właśnie diagnozy. Ale ja myślę, że taka otwartość i szczerość i współpraca jest ważna. To też z drugiej strony, no diagnoza Nie załatwia wszystkiego. Czyli to też nie może być tak, że ja mam takie poczucie, że to w trosce oczywiście o dzieci mówię cały czas, że to nie może być tak, że mamy diagnozę, przynosimy tą diagnozę do szkoły i na tym koniec. I w zasadzie nasza odpowiedzialność jako rodziców się na ten moment kończy. I też w tej kampanii o tym mówimy, że ważne jest też praca z dzieckiem w domu.
Dokładnie, bo tak.
Bo też spotykam się na przykład z takimi opiniami, to w kontekście walki właśnie z mitami, że taka bardzo surowa dyscyplina, wyciąganie konsekwencji, karanie spowoduje, że takie dziecko z ADHD nagle zacznie funkcjonować prawidłowo. Więc tutaj trzeba ten pierwszy mit obalić, że nie wyleczymy dziecka z ADHD.
Dokładnie.
Nie spowodujemy, że to dziecko będzie w cudzysłowie normalne, tak jak rodzice by chcieli je widzieć. Więc tutaj pomoc ze strony rodziców i taka edukacja ich też jest ważna. No chociażby kwestia dzieci tych w klasach 1-3, kwestia poranka. Dziecko typowe, neurotypowe, nie lubię tego słowa, no ale na potrzeby akurat tej rozmowy możemy je użyć. Ono jak wstaje, doskonale wie, nauczone przez rodzica, co ma zrobić, wie, co po sobie następuje. Jakby to wyszykowanie się do szkoły nie jest tak wielkim wysiłkiem. Natomiast dziecko z ADHD, które wstaje, ono będzie robiło wiele rzeczy naraz, będzie zapominało, gdzie co położyło, będzie szukało kluczy, będzie szukało zeszytu, książki, więc też warto taki plan poranny tego szykowania przygotować i powiesić go nawet w widocznym miejscu, żeby dziecko mogło sobie odznaczać, co po kolei powinienem zrobić, bo to też redukuje tą jakby ilość energii, którą dziecko wkłada już na początku, na starcie dnia, w momencie, kiedy musi wyjść do szkoły, prawda? Te dzieci boją się bardzo spóźnić, więc czasami wychodzą dużo wcześniej na przykład do szkoły z obawy przed tym, że znowu się spóźnią. Też kwestia relacji społecznych. Dziecko z ADHD ma cały czas taką informację, że coś jest ze mną nie tak, że nie pasuje do otoczenia, do środowiska, koledzy, koleżanki z jakichś powodów mnie nie lubią albo mnie unikają, więc wejście do szkoły i wejście znowu w tą grupę społeczną, zmierzenie się z tymi relacjami, to też jest bardzo duży nakład energii. Więc trzeba powiedzieć, że dziecko neurotypowe, wchodząc do szkoły, no tej energii rzeczywiście wykorzystało na te czynności z początku dnia. Natomiast dziecko, które ma ADHD, wchodzi czasami z takim pustym pojemnikiem energetycznym już.
Już, mimo że to jest godzina 8 rano.
Tak. I to się też tyczy dorosłych, bo to też trzeba powiedzieć, że część na przykład to, z czym ja się spotykam, że zanim wejdę do pracy, to siedzę 10 minut w samochodzie, bo muszę się w sobie zebrać i po tym ciężkim poranku wejść do pracy. Mamy, które mają ADHD, na przykład to wyszykowanie dzieci do szkoły, ogarnięcie i przypilnowanie, żeby dziecko wzięło wszystkie książki, żeby miało śniadanie, żeby się ubrało, to jest tak duży wysiłek, że te mamy bardzo często mówią, że W zasadzie jest godzina 9 czy 10, one są już potwornie zmęczone. Mama, która nie ma tego zaburzenia, ona prawdopodobnie wszystko szybko po kolei zrobi i nie będzie tego chaosu. Kolejną rzecz, z którą się staramy walczyć, żeby pamiętać, że u tych dzieci przeważającą emocją jest lęk. I to jest bardzo obciążające. I ten lęk odczuwają na wielu polach, na wielu płaszczyznach, w różnych momentach dnia. A jeżeli czujemy lęk, no to już nawet taka neurofizjologia, prawda, przyjmują górę inne jakby struktury mózgu i też nie ma tej przestrzeni i takiej otwartości na taką wiedzę, którą nauczyciel przekazuje. Więc no, pewne rzeczy można prostymi poradami, prostymi wskazówkami gdzieś załatwić, no ale wiele rzeczy wymaga.
I to jest ten pierwszy krok, bo żeby to wszystko wiedzieć, potrzebna jest psychoedukacja po prostu.
Mhm.
I myślę, że to nasze działanie i cała ta kampania Barwni i Wyjątkowi, ten program pilotażowy jest w stanie po prostu zwiększyć świadomość. A jeżeli już mamy świadomość, to jesteśmy w stanie zrobić ten pierwszy krok do działania.
Mhm. Tym bardziej, że też nie zapominajmy o nauczycielach przedszkolnych, gdzie oni już na etapie, nie wiem, 5- czy 6-latka już w zerówce, oni widzą, że już ten obraz ADHD-owy się wyłania, natomiast cały czas ta diagnoza i jakby to, co możemy dziecku zaoferować, jest przerzucona na szkołę, na te pierwsze lata szkolne.
Mhm. Mhm.
W mojej opinii jest to już trochę późno i warto by było, tak jak jest chociażby w Stanach Zjednoczonych, gdzie ta psychoedukacja jest podstawową strategią radzenia sobie z ADHD i ona już jest od tego 4.
Dokładnie.
roku życia, że już...
Mhm. Bo to, co się zarzuca w ogóle Stanom, tak, to jest taka farmakologia.
Mhm.
To, że na wszystko dajemy tabletkę, że te tabletki dajemy bardzo szybko. Ale niewiele osób pewnie wie, że ta diagnoza tam jest dużo wcześniejsza i działania rozpoczynają się od psychoedukacji.
To jest podstawa.
I rodzic dostaje pełen pakiet informacji i jest zobligowany do tego, żeby działać, a nie żeby dostać kartkę, przyjść, powiedzieć, moje dziecko ma ADHD, proszę teraz obchodzić się z nim jak z jajkiem, bo tak.
Wskazówek. Mhm.
I nic więcej z tym nie robić.
Tak, i też trzeba właśnie to, co mówi, że tam zaczynamy od tej psychoedukacji. Jeżeli to nie zadziała i te objawy są na tyle utrudniające funkcjonowanie, że dopiero wtedy wchodzimy z farmakologią, no bo też trzeba powiedzieć, że te tabletki to nie jest taki cukierek, nie załatwi wszystkiego. I nawet jeżeli dziecko przyjmuje z jakichś powodów, lekarz zadecydował, że powinno przyjmować leki, no to to też nie zwalnia jakby z odpowiedzialności takiej dodatkowej też pracy, z odpowiedzialności, żeby to dziecko jakby było w jakiejś terapii.
Mhm.
No też ja zawsze tłumaczę rodzicom, że Żeby mieć cele takie dalekosiężne, czyli cel oddalony w czasie. Co jest najważniejszym celem dla mojego dziecka? Czy to, żeby miało teraz same piątki, czy to, żeby w przyszłości nie miało różnego rodzaju zaburzeń psychicznych, bardzo ciężkich, które kończą się czasami tragicznie.
Mhm.
Więc warto, żeby rodzice też, patrząc na swoje dziecko, myśleli o tej dorosłości, tak? Żeby to dziecko było samodzielne, żeby radziło sobie w przyszłości, no żeby mogło normalnie funkcjonować tak naprawdę. Czyli czasami nie ten czerwony pasek, nie ta rywalizacja, bardziej ukierunkowanie w stronę jakichś tam zainteresowań i same piątki, no to nie powinno być głównym celem tak naprawdę.
Myślę, że już chyba każdy wie, że żyjemy w czasach, gdzie studia nie załatwiają wszystkiego. Że już teraz raczej idziemy w to, że bycie specjalistą w swojej dziedzinie jest ważne. Wykazywanie się umiejętnościami i wiedzą jest ważne. A to, czy ja będę miała same piątki, czy trójki i też zdam do następnej klasy, ale będę miała energię na to, żeby rozwinąć tą swoją pasję, żeby poświęcić się temu, co być może w przyszłości da mi zawód, da mi poczucie własnej wartości. Przez to, że będę podbudowana, to będę w stanie rozwijać różne inne strefy swojego życia. To jest chyba to najważniejsze.
To jest najważniejsze zdecydowanie.
Ja jak myślę jeszcze tak o farmakoterapii, to ja widzę to tak, że te leki służą temu, żeby dziecko było w stanie nabyć umiejętności. Że czasem dziecko jest w takim stanie, że jakąkolwiek edukację byśmy mu nie załatwili, to ono nie nabędzie umiejętności, nie zrozumie różnych rzeczy, bo jego ciało nie jest na to gotowe.
Mhm.
A te leki wyciszają różne objawy i pozwalają znaleźć przestrzeń na to, żeby przyswoić to, co jest ważne w tym, żeby radzić sobie w tym życiu.
Ale też tak teraz mi się przypomniało, bo mówiliśmy o tych ocenach i tych samych piątkach, szóstkach, czerwonych paskach i tak dalej, i tak dalej. Zdarza się, że jednak ci prymusi z najlepszymi ocenami w życiu zawodowym radzą sobie bardzo źle. Czasami sukces odnoszą ci, co mają dużo gorsze oceny, bo też ten ciężar odpowiedzialności dorastania w takim poczuciu, że muszę być najlepszy, bo wtedy zyskam, nie wiem, uwagę rodziców, czy miłość taka, no, miłość warunkująca trochę, to jest tak jakby taki trochę ślepy zaułek, prawda? Bo Potem no nie jesteśmy w stanie być najlepsi ze wszystkiego. I czasami tak, i w wypaleniu zawodowym dzieci też trzeba pamiętać, że ci prymusi bardzo często mają takie zawody albo pracują, wykonują jakieś rzeczy, które są dużo poniżej ich jakby umiejętności.
No już teraz mówi się o wypaleniu zawodowym dzieci, tak?
Wykonują dużo prostsze prace, mogliby dużo więcej osiągnąć, ale no niestety nie są w stanie z różnych powodów, więc warto o tym pamiętać, żeby te wymagania dostosować do dziecka, do jego rozwoju, do jego możliwości i żeby tej poprzeczki nie podwyższać, bo to dziecko będzie samo sobie tą poprzeczkę podwyższało i w pewnym momencie ona może być już tak wysoko, że nie da się jej przeskoczyć, a to będzie rodziło bardzo taką dużą frustrację, więc taka niewartościująca uwaga wobec dziecka jest bardzo ważna.
Mhm.
Czyli nie tylko wtedy, kiedy przyniesie piątkę czy szóstkę i my się zachwycamy, mówimy jak super, jak cudownie i tak dalej, ale też jak przyniesie czwórkę, warto porozmawiać, czy jest zadowolony z tej oceny, bo być może dla dziecka ta czwórka była okupiona tak też dużym wysiłkiem, więc warto to docenić, prawda?
Dokładnie tak.
Mhm. Więc myślę, że tutaj możemy postawić kropkę, ale tylko na chwilę i zapraszamy Was za tydzień.
Ale tylko na chwilę. <laughs>
Będzie kolejny nowy temat.
A jeżeli jesteście zainteresowani tematem kampanii Barwni i Wyjątkowi, to zachęcamy, żeby znaleźć nas na stronie Idylli, na Facebooku.
Niespodzianka.
Śledźcie nasze działania i podpowiadajcie nam, co jeszcze możemy robić.
Dziękujemy i do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.